Kocham ten rajd, uważam, że jest świetny. E, mam nadzieję, że zawodnicy mówią mi prawdę, bo wszyscy wypowiadają się pozytywnie o tej e, imprezie.
This is my anthem. The fire is burning to add to my traction. Breaking my bones, fire and responding the heart of the action. Hitting like thunder, one hundred percent of the whole of a fraction. Strike of the lightning, massive attack on this fading horizon. Staring at bright lights, taking my vision and making it blind sight. Taking the right side, I'm standing my
Marzyłem o tym, żeby tu wystartować jako zawodnik. Uznałem, że ważniejszy jest jednak cel charytatywny i przedstawienie naszym partnerom, jak wyglądają rajdy od środka, dlatego ja wożę e, e, aukcje charytatywne i naszych gości. E, to jest moja rola na tym rajdzie i myślę, że do, przez długi czas się nie zmieni. Zrobimy wielkie show w Jarocinie na Super S-ie, w centrum. E, oby do końca pozytywnie i z wielkim rozmachem.